W zadaniu kolejnym znamy pierwszy, drugi i trzeci wyraz pewnego ciągu arytmetycznego, a na początek naszym zadaniem jest wyznaczenie różnicy tego ciągu. No to zobaczmy. Jeżeli mamy wyraz pierwszy, wyraz drugi oraz wyraz trzeci, to możemy zapisać, że jeżeli do wyrazu pierwszego dodamy różnicę, to znajdziemy się w wyrazie drugim. Oczywiście moglibyście zapisać także, że jeżeli od wyrazu drugiego odejmiecie r, to wówczas otrzymamy wyraz pierwszy. Czy tak, czy tak, wynik oczywiście dostaniecie dokładnie taki sam. Ja wykorzystam sobie może tę sytuację z dodawaniem, czyli A jeden plus R równa się A dwa. No i podstawmy. Miejsce A jeden podstawię cztery plus R równa się A dwa, czyli M dodać sześć. Następnie czwórkę przeniosę na prawą stronę, czyli M dodać sześć odjąć cztery, zredukuję wyrazy podobne, no i widzimy, że różnica naszego ciągu to będzie M dodać dwa. My chcemy jeszcze wyznaczyć, wyznaczyć wyraz czwarty oraz wyraz piąty. No to zapiszmy to sobie, że szukamy jeszcze tych dwóch wyrazów. Zatem, jak wyznaczyć wyraz czwarty? Ponieważ to jest ciąg arytmetyczny, to jeżeli do wyrazu trzeciego dodamy różnicę, to wówczas otrzymamy wyraz czwarty. Czyli możemy zapisać to sobie w ten sposób. Ale oczywiście moglibyśmy zapisać, że jeżeli do wyrazu pierwszego dodamy jedną drugą trzy r, czyli trzy różnice, może to też sobie zapiszmy, to wówczas otrzymamy także wyraz czwarty. Można byłoby na przykład zapisać, że jeżeli do wyrazu drugiego dodamy jedną, dwie różnice, czyli dwa r, to też pojawi się wyraz czwarty. Czyli tutaj możliwości jest sporo. Ja sobie wykorzystam chyba ten najprostszy sposób, czyli A trzy to będzie dwa m plus osiem, dodać różnicę, czyli dodać m plus dwa i to będzie A cztery. Redukujemy wyrazy podobne, czyli dwa m plus m to będzie trzy m, osiem plus dwa to dziesięć, no i to będzie wyraz czwarty. Gdybyście chcieli wykorzystać sobie ten sposób, no to sprawdźmy. Wyraz pierwszy to będzie cztery, dodać trzy razy r, czyli trzy razy m dodać dwa, to będzie A cztery, czyli tutaj wykonamy mnożenie. trzy razy m to trzy m, trzy razy dwa to będzie sześć, Redukcja, czyli mamy trzy m, cztery plus sześć dodać dziesięć, otrzymamy A cztery, czyli jak widzicie, czy tym sposobem, w ten sposób, czy tak, no to oczywiście wynik tutaj musicie otrzymać dokładnie taki sam. No dobra, mamy wyraz czwarty, no to teraz, teraz wyraz piąty wyznaczmy. Najprościej będzie, jeżeli mamy wyraz czwarty i do wyrazu czwartego dodamy jedną różnicę, to otrzymamy wyraz piąty, czyli A cztery plus R równa się A pięć. Wiemy, że A cztery to trzy m plus dziesięć, dodać R, czyli dodać m plus dwa, równa się A pięć, redukujemy, czyli trzy m plus m to cztery m, dziesięć plus dwa to dwanaście, no i to jest równe A pięć, czyli może zapiszmy to sobie w tym miejscu, no i mamy wyznaczony także wyraz piąty. Oczywiście moglibyśmy zapisać, że A jeden dodać cztery r równa się A pięć. Moglibyśmy także na przykład A trzy dodać dwa r równa się A pięć. Wyniki byłyby dokładnie takie same. No i na koniec mamy jeszcze określić monotoniczność tego ciągu, y, uzależnić ją od parametru m. No dobra, mamy ciąg arytmetyczny, czyli musimy zastanowić się, jakie tutaj mamy możliwości. Otóż, gdy r, czyli różnica naszego ciągu, będzie większa od zera, to będzie to ciąg rosnący. Gdy różnica będzie od zera mniejsza, to ciąg będzie malejący, a gdy różnica będzie równa zero, to mamy do czynienia z ciągiem stałym. No to spójrzmy, gdzie mamy różnicę. No różnicę tutaj obliczyliśmy. No to po kolei, czyli ciąg jest, możecie to słownie, ciąg jest rosnący i podstawiamy. Gdy r jest większy od zera, czyli w miejsce litery n podstawimy r, podstawimy m plus dwa, czyli m plus dwa to musi być większe od zera, czyli m musi być większe od minus dwójki. Czyli tak naprawdę dla m należącego do przedziału od minus dwóch do nieskończoności to będzie ciąg rosnący. Możemy to albo w takiej postaci zostawić, albo zapisać to jako przedział. Następnie, kiedy ciąg będzie malejący? Wówczas, gdy r będzie mniejsze od zera, nasze r to będzie m plus dwa, czyli zapiszmy m plus dwa mniejsze od zera, czyli m mniejsze od minus dwójki, czyli m należy do przedziału od minus nieskończoności do minus dwóch. I wówczas mam do czynienia z ciągiem malejącym. Ciąg będzie stały, gdy r równa się zero, m plus dwa to jest nasze r, dwójkę przenosimy, czyli mamy minus dwa. Czyli dla m równego minus dwa ten ciąg będzie ciągiem stałym.